Kto dokonał The Bite of 87? A więc na logikę. Postacie takie jak Endo Otu, Paper Palsy, Shadowy, JJ oraz Golden Freddy nie mogły go dokonać, ponieważ są tylko halucynacjami lub easter eggami. Możemy też od razu wykluczyć Withered Chica i Bonniego, ponieważ ich szczęki są zepsute. Puppet nie ma gęby, a Balloon Boy jest za niski. Wykluczamy także większość toyów, ponieważ są u nich odsłonięte tylko plastikowe szczęki, które same prędzej by się zniszczyły, niż przegryzły przez ludzką czaszkę. A więc pozostaje nam trójka finalistów, a są nimi Withered Freddy, Withered Foxy oraz Mangle. Ugryzienie miało miejsce podczas dnia, więc Mangle była pewnie otoczona przez dzieciarnię. Natomiast Freddy jest strasznie mało aktywny, więc według mnie, to Foxy jest odpowiedzialny za The Bite of 87.